Mamy takie równanie wielomianowe do rozwiązania. Próbujemy rozwiązać, rozbijając ten wielomian na iloczyn czynników. X z tego wielomianu przed nawiasem nie wyciągniesz. Ponieważ o ile x jest tutaj, tutaj i tutaj, to przy 12 go nie ma. No to inny pomysł jest taki. Najpierw wyciągasz co się da z tych dwóch pierwszych wyrażeń. Dało się 2x kwadrat wyciągnąć. No i z tych dwóch, co się da, to wyciągasz przed nawias, minus czwórkę dało się wyciągnąć. No i te nawiasy okazały się takie same. No nie zawsze jest tak, że te nawiasy wychodzą takie same. Jeżeli nie wychodzą, to ten sposób jest zły. Trzeba kombinować inaczej. No ale jeśli wychodzą, no to mamy szczęście, bo teraz wystarczy te x minus 3, ten nawias dać na koniec. No i otrzymujemy takie wyrażenie kwadratowe, które dalej próbujemy rozbijać. Dwójkę dało się tutaj wyciągnąć przed nawias. Otrzymujemy x kwadrat minus 2, a takie wyrażenie kwadratowe możesz rozbić ze wzoru skróconego mnożenia. Zamiast dwójki piszemy tą potęgę do kwadratu. A to jest x, b to jest pierwiastek z 2 i rozbijasz ten nawias na iloczyn takich nawiasów. Ostatecznie zamiast tego wielomianu otrzymujemy iloczyn takich nawiasów, z których łatwo jest odczytać pierwiastki. Co wstawić za x, żeby wyzerować ten nawias? No pierwiastek z 2. Tutaj minus pierwiastek z 2, a tutaj 3. I to są liczby, dla których te nawiasy są równe 0, a co za tym idzie, ten cały iloczyn jest równy 0. Czyli to są rozwiązania. Rozwiązania jednocześnie tego równania wielomianowego.